Hej, witajcie, tu Seversi, witam was w kolejnej serii Zagrajmy w... Będzie to seria stosunkowo krótka, szczególnie w porównaniu do Kingdom Hearts 2, ale jednocześnie seria, która myślę będzie naprawdę ciekawa ze względu na samą grę. Otóż tutaj już rzeczywiście nie przedłużając, grą, którą będę się zajmował teraz, będzie Shadow of the Colossus, moi drodzy, gra wydana w 2006 bodajże roku, zaraz nawet sprawdzę dokładnie. W sumie nawet w 2005 roku wydana w Ameryce i Japonii, w 2006 wydana w Europie. I została wypuszczona ponownie jako część składanki Ico and Shadow of the Colossus Collection na PlayStation 3 w 2011 roku. Gra stworzona przez Team Ico, które zasłynęło wcześniej właśnie grą o tym samym tytule, czyli Ico. Grą dosyć nowatorską i nie do końca może rozumianą przez krytyków, dlatego nie dostała jakoś za bardzo rozpoznania w mediach, w prasie. Za to już Shadow of the Colossus zyskało dość dużą popularność i zyskało sobie naprawdę dużą rzeszę fanów na całym świecie, ze względu na to po prostu jaka ta gra jest. A jaka ta gra jest, to postaram się wam przybliżyć poprzez to właśnie Zagrajmy w. Jeżeli chodzi o jeszcze trochę informacji o grze, to swego czasu była to chyba najładniej wyglądająca gra na PS2. Zresztą można chyba się kłócić, że cały czas jest, bo naprawdę wycisnęła wszystkie soki z kończącej już swój żywot konsoli. Także no nawet <laughs> twórcy remake'u na PS3 nie musieli się za bardzo jakoś wysilać, żeby poprawiać grafikę, bo jest na co patrzeć, to naprawdę dalej, myślę, robi wrażenie. Naszym bohaterem, jako że tytuł po japońsku Shadow of the Colossus brzmi Wanda to Kyozo, czyli Wonder i Kolosy, to też naszym bohaterem właśnie jest tutaj Wander. Bohater, którego na razie nie znamy żadnej historii, oprócz tego, że podróżuje na koniu, który nazywa się Agro, przez różne ziemie, aż dociera tutaj do tej bramy. I w sumie tyle wiemy o Wanderze na razie. <laughs> Ta. Shadow of the Colossus to jest gra, która ma jakąś fabułę, ale wydaje mi się, że tak naprawdę skupia się na... Owszem, fabuła też jest w pewnym sensie ważna, ale najbardziej skupia się na takim clue tej gry, którym są właśnie te kolosy. Ale o co chodzi, to jeszcze do tego dojdziemy, nie chcę tutaj uprzedzać faktów. Na razie mamy naszego bohatera Wondera na swoim koniu Agro, który przekracza ten monumentalny most.
Mam nadzieję, że on nie będzie go przekraczał przez całe intro, bo to trochę czasu <laughs> zajmie. No nie będzie mi... W ogóle można chyba sterować kamerą podczas cutscenek. Mhm. Jak sami widzicie, można sterować kamerą. Ale to już było tyle, jeżeli chodzi o cutscenki. O, to jest bardzo fajne, to mi się bardzo podoba. <laughs> To, że można sobie machać kamerą, chociażby i w menu. Shadow of the Colossus właśnie, jak widzicie, ja tutaj już przeszedłem tę grę raz. To też odblokowałem hard mode, ale zaczniemy grę na normalnym poziomie trudności. Tak, nazwijcie mnie od śmierdzących każuli, ale co tam. Będzie nowa gra. <laughs> I teraz właśnie Wander dociera do świątyni. Tak, jak mówiłem, możemy się rozglądać podczas cutscenek, co zawsze mnie trochę bawi, bo można się bawić o perspektywą walalalala. No dobra, Wander dociera do świątyni. I tak chyba to intro jest dużo, dużo krótsze niż to chociażby w Okami. <laughs> Intro w Okami trwa chyba jakieś z pół godziny. A ja będę musiał się powoli szykować, jako że jeszcze dwa let's playe, czyli ten i z Sonika i Okami będzie następne. <laughs> O, droga bez powrotu. Wrota się zamkły. Zamknęły. <laughs> Oczywiście. Wydaje mi się, że to służy tylko podziwianiu widoków i miejsca, w którym będziemy się znajdywać. Tu można zrobić niezłą hopę. Dobra, ja sobie przez ten czas przygotuję informacje, które chcę mieć. Zastanawiam się, czy jest jeszcze coś, co powinienem powiedzieć, ale chyba nie. Docieramy tutaj do takiego głównego holu tej świątyni, do wielkiej sali. I mamy tutaj pewne statuły, pewne posągi.
Zobaczymy, co jest tym tobołkiem, który Wander dźwiga. Jest to jakaś kobieta. Kobieta ta ma na imię bodajże Mono. Żeby tutaj gafy nie strzelić, to sprawdzę jeszcze dokładnie. Tak, jest to Mono. Nie ma tutaj w sumie dużo do pamiętania, jeżeli chodzi o postaci. Ale tak. Tutaj trochę to przykrycie tak trochę sztucznie wygląda strasznie. Tutaj nawet nie wiemy, to miejsce rozpoczęło się przez rezonans przecinających się punktów. To przemawia do nas Lord Emon, taki duchowy przywódca. Są one wspomnieniami, które są zastąpione przez nicość i wykute w kamień. Krew, młode kiełki, niebo. I ten z umiejętnością, aby kontrolować istnienia stworzone przez światło. W tym świecie mówi się, że jeżeli ktoś sobie tego zażyczy, to może sprowadzić duszę umarłych. Ale wkraczanie na tą ziemię jest zabronione. Jest to Lord Emon, taki duchowy przywódca społeczności Wandera. Plemienia chyba tak to się nazywa fachowo. Nawet nie wiem, jaka jest relacja Mono z Wanderem, ale musi ich łączyć coś bliskiego, jako że jest to bodajże kapłanka, która została poświęcona? I Wander przyprowadził ją tutaj właśnie, aby wskrzesić ją. Teraz mamy tutaj stworzenie cienia. W Ico występowały bodajże podobne. Zresztą dużo ludzi szuka właśnie powiązania pomiędzy Ico a Shadow of the Colossus. Niewykluczone, że kiedyś zrobię z Ico Let's Playa na ślepo. Zależy, jak długa jest ta gra.
Wander ma miecz z Zeldy. Zaraz będzie strzelał tymi promieniami. Wystarczyło. Zobacz, jaki ja mam fajny mieczyk. I... Ulala. Coś się zadziało. Ty posiadasz starożytny miecz? Sufit do nas przemawia, jasny gwint. Więc ty jesteś śmiertelnikiem.
Dormi before.
Czy ty jesteś Dormin?
Alu yula. Ostu hailoa wuku
Powiedziano mi, że to miejsce na krańcach świata.
Ujis yasu
Istnieje tu stworzenie, które kontroluje dusze umarłych.
Ikyo ira.
Zgadza się. My jesteśmy tym znanym jako Dormin.
Is kyumku.
Była poświęcona, jako że miała przeklęty los.
It is Audin Ieloko. It's no ors amuso.
Proszę. Potrzebuję, byś sprowadził jej duszę.
Alu diklik. If the least to is.
Jej duszę? Dusze, które zostały stracone, nie mogą być odzyskane. Czyż nie jest to prawo śmiertelników? Z tym mieczem jednakże może to nie być niemożliwe.
Uronora.
Naprawdę? To jest oczywiście, jeżeli uda ci się osiągnąć to, o co poprosimy.
Oyu.
Co mam zrobić?
Au pet.
Oto posągi, które stoją rozstawione. Ty masz zniszczyć je wszystkie. Ale te posągi nie mogą być zniszczone po prostu przez dłonie śmiertelnego.
You too. You don't sarada.
Więc co mam zrobić? W tej ziemi istnieją kolosy, które są inkarnacją tych posągów. Jeżeli pokonasz te kolosy, Posągi upadną.
Ola.
Rozumiem. Ale zważ na to! Cena, którą zapłacisz, może być ciężka.
Ola.
To nie ma znaczenia.
Dunia.
Dobrze więc. Tutaj mamy ujęcie piękne na zakazane ziemię, bo chyba tak się nazywa właśnie miejsce, w którym rozgrywa się gra. Wznieś słońce ku światłu. Tfu, wznieś miecz ku światłu, słońce ku światłu, jasne. I udaj się do miejsca, gdzie gromadzi się światło miecza. Tam znajdziesz kolosów, których masz pokonać.